Dzień dobry, na dzień przed meczem reprezentacji Polski z Łotwą. Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie z boiska, na którym do tej rywalizacji dojdzie, na PGE Narodowym w domu Biało-Czerwonych. Witam na prezentacji programu certyfikacji Polskiego Związku Piłki Nożnej dla szkółek piłkarskich. Już za chwilę wszystkie szczegóły, a witam przede wszystkim prezesa Rady Ministrów pana Mateusza Morawieckiego. Witam ministra sportu i turystyki Witolda Bańkę i prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej pana Zbigniewa Bońka. Panie premierze, bardzo proszę o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, jak byłem mniej więcej w tym wieku, to chciałem być Bońkiem właśnie. Przede wszystkim, bo biegaliśmy za piłką w najrozmaitszych warunkach wtedy, polowych często i wszyscy marzyliśmy o tym, żeby polską piłkę budować, żeby być coraz lepszymi piłkarzami. Ale lepsi piłkarze czasami się rodzą na pniu, ale najlepiej jak pomaga się temu szczęściu i kiedy zaaplikować można proces cały proces certyfikacji takiej, jaką właśnie mamy uzgodnioną, dogadaną z panem prezesem Zbigniewem Bońkiem, z panem ministrem Witoldem Bańką. I to jest ważny bardzo krok w kierunku szkolenia naszych dzieci i naszej młodszej młodzieży w setkach, idących w setki, a może nawet w tysiące certyfikowanych szkółek, bo rzeczywiście kto się na tym najlepiej zna? No, znają się fachowcy, znają się nasi działacze, nasi trenerzy słynni i piłkarze i chcemy w ich ręce powierzyć właśnie ten proces certyfikowania po to, żebyśmy nie tylko mieli znakomitych naszych piłkarzy, których dzisiaj eksportujemy na całą Europę, ale żeby kiedyś w tej Lidze Mistrzów, panie ministrze, panie prezesie, żebyśmy to my, prawda, w tej ekstraklasie naszej rzeczywiście pokazali, że potrafimy powalczyć i zdobyć trofea. Z tego będziemy się wtedy najbardziej cieszyć. Kiedyś przeczytałem, jak Robert Lewandowski opowiadał, jak w Lesznie tutaj pod Warszawą swoje pierwsze mecze rozgrywał i jak wyglądały wtedy boiska, dwa drzewka, które rosną, wysokość poprzeczki wyznaczała siatka za tymi drzewkami. No i oczywiście cieszymy się, że takie wielkie talenty, wybitne talenty rodzą się również w takich warunkach, ale sądzę, że temu szczęściu trzeba dopomóc. Szczęściu dopomóc trzeba w sposób profesjonalny. A profesjonalny sposób to właśnie taki, że we współpracy z Polskim Związkiem Piłki Nożnej my wierzymy w to, że można rzeczywiście stworzyć profesjonalną, wielką machinę szkolenia polskich piłkarzy i piłkarek, bo to też dla dziewcząt, z tego co słyszałem. Bardzo z tego się również cieszę.
To opowiadali mi tutaj, jadąc na Stadion Narodowy, panowie, że jest taka słynna szkoła La Masia, szkoła Barcelony, FC Barcelony. Więc ja marzę o tym, żebyśmy my w Polsce też się dorobili takich szkółek i szkół certyfikowanych, bo dzięki temu jestem przekonany, że za 5, za 10, za 15 lat będziemy w stanie osiągać to, co nam się marzy, czyli i w Lidze Mistrzów, i na Mistrzostwach Europy, i na Mistrzostwach Świata, radować polskich kibiców i wszystkich rodaków tym, że zdobywamy tam trofea. Mamy znakomitych, wspaniałych piłkarzy i serce rośnie, serce się raduje od gry naszej reprezentacji i naszych piłkarzy w klubach. Tego bym sobie życzył, ale myślę, że dzisiaj, wierzę w to głęboko, robimy dzisiaj bardzo ważny, bardzo mocny krok w tym właśnie kierunku i bardzo dziękuję wszystkim, w szczególności panu prezesowi Zbigniewowi Bońkowi, z którym byliśmy w kontakcie przy przygotowywaniu tego programu certyfikacji polskich szkółek. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie premierze. Warto wspomnieć właśnie, że są z nami małe piłkarki i mali piłkarze z jednego z klubów, który może wziąć udział w całym programie certyfikacji PZPN dla szkółek piłkarskich. Poproszę pana ministra Witolda Bańkę o zabranie głosu.
Dzień dobry, panie premierze, panie prezesie. To jest bardzo dobry projekt. Takiego projektu polska piłka jeszcze nie miała. To jest inwestycja w fundamenty, w sport dzieci i młodzieży, bo trzeba wziąć pod uwagę, że projekt certyfikacji Akademii Piłkarskich, szkółek piłkarskich to nie jest tylko inwestycja w polską piłkę, ale to jest inwestycja w przyszłość polskiego sportu. Ci młodzi przyjaciele, którzy zaczynają swoją przygodę z futbolem, być może jak będą trochę starsi, pójdą w kierunku także innych dyscyplin. Dlatego bardzo mocno trzeba inwestować w ruch, trzeba inwestować w jakość szkolenia i to się dzieje. Ja chciałbym, żeby ten program był właśnie w taki sposób też traktowany. Jako program bardzo ważny z punktu widzenia jakości szkolenia, ale spoglądać na niego należy właśnie w taki sposób kompletny, tak jako inwestycję w przyszłość tych najmłodszych naszych sportowców. Ogromna ilość szkółek, ogromna ilość młodych ludzi chce uprawiać piłkę i ważne jest, aby mieli odpowiednią opiekę, odpowiednią jakość szkolenia, żeby to było wszystko zrealizowane w sposób profesjonalny. I akademia, i ten projekt certyfikacji, trzyletni projekt, to jest właśnie taka profesjonalna inwestycja w jakość szkolenia, w odpowiednią opiekę, tak abyśmy mieli jak największą liczbę profesjonalnych akademii piłkarskich, szkółek, żebyśmy mogli doczekać się przyszłych gwiazd. To jest kolejny ważny projekt. Ja się ogromnie z tego cieszę, dlatego że inwestycja w sport dzieci i młodzieży jest najlepszą inwestycją. To jest inwestycja oczywiście długofalowa na rezultaty, na przyszłych znanych piłkarzy czy Czy znane piłkarki. Musimy oczywiście poczekać, ale to jest inwestycja, która nam się zwróci, bo to jest także inwestycja w zdrowe, aktywne społeczeństwo, w profesjonalizm, w jakość szkolenia. Także bardzo dziękuję za to zaangażowanie, osobistą decyzję pana premiera Mateusza Morawieckiego o zaangażowaniu w ten projekt, o finansowaniu go ze środków z budżetu państwa. Dziękuję także za współpracę panu prezesowi Zbigniewowi Bońkowi i trzymamy bardzo mocno kciuki za to, żeby ten projekt dynamicznie się rozwijał ku chwale polskiej piłki i polskiego sportu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie ministrze. Panie prezesie, bardzo proszę.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Przede wszystkim chciałem przywitać pana premiera, witam bardzo serdecznie, pana ministra, witamy bardzo serdecznie. Co to jest proces certyfikacji? Ja może rzucę kilka cyfr. Przede wszystkim mówimy o przedziale dzieci od wieku od 6 do 13 lat, czyli mówimy o tej propedeutyce. My jako Polski Związek Piłki Nożnej od półtora roku prowadzimy, przygotowujemy się do certyfikacji wszystkich naszych szkółek piłkarskich i właściwie wchodzimy w taki etap, można powiedzieć, już wykonalności. Od kwietnia zaczną się pierwsze rejestracje i pierwszy nadzór, kontrolę, jakie szkółki będą mogły na tą certyfikację liczyć. Chciałem powiedzieć, że w Polsce jest około milion, deklaruje się i z naszych badań wynika, które nasz dział grassrootsu pod kierunkiem pani dyrektor, łącznie z naszymi partnerami, przebadaliśmy sytuację, wygląda tak, około 1 300 000 dzieci chce i gra w piłkę nożną, natomiast 600 deklaruje, że chciałoby być Lewandowskim, 600 tysięcy, że chciałoby być Lewandowskim, czy chciałoby być dzisiaj Piątkiem, prawda, będzie to się różnie na różnych w okresach rozwijało. Musimy tym dzieciom zapewnić możliwość dobrego trenowania i szkolenia tej takiej piłkarskiej i sportowej propedeutyki w tym wieku. Byliśmy gotowi z certyfikacją, przedstawiliśmy tą certyfikację panu premierowi. Muszę powiedzieć, że pan premier powiedział, że wesprze projekt finansowo. Wszystkie koszty administracyjne zarządzania projektem pokrywa Polski Związek Piłki Nożnej, natomiast jakakolwiek dotacja, która będzie z budżetu państwa poprzez Ministerstwo Sportu, będzie tylko i wyłącznie na procesy szkoleniowe. Muszę powiedzieć, że jesteśmy tego szalenie, szalenie dumni. Jestem przekonany, że dzieci, które będą mogły się szkolić w szkółkach, które będą certyfikowane, czy będą miały jakiś stopień jakości, to spowoduje, że to szkolenie będzie dużo, dużo lepsze. Tak jak powiedział pan minister, chciałbym przypomnieć, że jest to projekt, który nie dotyczy tylko piłki nożnej, bo nie można od dziecka sześcioletniego wymagać, żeby był piłkarzem. Natomiast dziecko sześcioletnie chciałoby być dobrze prowadzone, chciałoby się uczyć szybkości, gibkości, techniki, chciałoby się uczyć wielu rzeczy, natomiast wiele z tych dzieciaków potem pójdzie do innej dyscypliny sportu, bo jest to rzecz absolutnie normalna, bo w pewnym okresie czasu dojrzą do tego, że mają predyspozycję do innej dyscypliny sportu. Także beneficjentami tego programu będą także inne Polskie związki sportowe, no przede wszystkim dzieci, które będą mogły się szkolić w lepszych warunkach. Chciałem bardzo serdecznie podziękować za współpracę. Jestem przekonany, że ta współpraca mogła nastąpić tylko dlatego, że wszyscy wiedzą, że Polski Związek Piłki Nożnej jest partnerem poważnym, że pod względem rozwijamy się w każdym płaszczyźnie naszej działalności i na co dzień staramy się to pokazać, udowodnić, aczkolwiek wiemy, że na koniec wszystko jest zweryfikowane wynikiem sportowym. Piłka nożna nie jest łatwą grą, jak każda inna dyscyplina sportu. Osiąganie sukcesu wcale nie jest takie proste. Natomiast masowość, popularność i możliwość dania dzieciakom struktur do uprawiania piłki nożnej leży to i w interesie związku, który taką dyscyplinę prowadzi, jak i w interesie naszego państwa. Także jeszcze raz bardzo serdecznie chciałbym podziękować. Jestem przekonany, że będziecie na bieżąco przez nas Departament Grassrootsu i panią Urbańską informowani o tym, jak ten projekt wygląda. Chciałem podziękować także sekretarzowi, który wespół z ludźmi z ministerstwa i z ludźmi pana premiera, że tak powiem, nadzorował na co dzień przygotowanie tego projektu. Myśmy, można powiedzieć, nadzorowali, natomiast ktoś nad tym pracował. Także bardzo serdecznie wszystkim dziękuję. Chciałbym wszystkich zaprosić na jutrzejsze spotkanie. Niełatwe, bo łatwych meczów nie ma. Każdy mecz, żeby wygrać, trzeba szanować przeciwnika od pierwszej do ostatniej minuty. Bardzo cieszę się, że było takie zainteresowanie. Jeżeli można, to chciałbym z tej okazji też wręczyć taką, zrobić pierwszą certyfikację dla pana premiera i dla pana ministra. Muszę powiedzieć, żeśmy podejrzeli. Wiemy, że pan premier był wielkim kibicem piłki nożnej, także panie premierze, z tej okazji przeszedł pan ten proces certyfikacyjny i koszulka z numerem 1 jest dla pana.
To prawda. Dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję panu bardzo serdecznie. Pan minister Bańka, jak wiecie, był doskonałym biegaczem, także też proces certyfikacyjny wspaniale wyszedł. Panie ministrze, zaczynał pan od piłki, jak każde młode dziecko.
Ale zaczynałem od piłki. Tak jest. Dokładnie, dokładnie.
<laughs> Dziękuję, dziękuję, dziękuję bardzo.
Dzięki. Dzięki.
Dziękuję bardzo serdecznie.
Dzięki. Dzięki.
Poprosimy teraz o chwilę dla fotoreporterów, jakby mogli panowie rozłożyć swoje koszulki.
Oczywiście.
Dziękujemy bardzo. Już za chwilkę tutaj na tym boisku oficjalny trening reprezentacji Polski przed jutrzejszym meczem z Łotwą. Ten mecz, przypomnijmy, o godzinie 20:45 jutro w niedzielę, ale jest jeszcze możliwość zadania państwu trzech pytań, zadania z państwa strony trzech pytań trzem gościom naszej konferencji. Bardzo proszę o pierwsze pytanie.
Dzień dobry, Zbigniew Czyż, Interia.pl. Panie premierze, panie ministrze, panie prezesie, jutro gramy z Łotwą. Jakiego meczu się panowie spodziewacie i czy spodziewacie się wysokiego zwycięstwa Polaków?
Tutaj najlepszym ekspertem jest pan prezes. Proszę bardzo.
Ja powiem tak, że to, co powiedziałem przed chwilą, żadnego przeciwnika nie można lekceważyć, natomiast zdajemy sobie sprawę, że jutro jesteśmy faworytami i trzeba tą rolę i trzeba umieć do tego się dostosować. Poza tym nie zapomnijmy, że 3 dni temu wygraliśmy szalenie trudny mecz z reprezentacją Austrii i, że tak powiem, żeby przypieczętować ten sukces z Austriakami, żeby to miało sens, no to musimy jutro zrobić wszystko, żeby wygrać. Jestem przekonany, że nasza drużyna wyjdzie z taką samą koncentracją, z taką samym przygotowaniem, zaangażowaniem jak na ostatnie spotkanie, a jakości w tej drużynie jest troszeczkę, także jestem przekonany, mam nadzieję, że wszyscy jutro będziemy kibicowali tutaj na tym stadionie naszej reprezentacji i tak jak od wielu lat na Stadionie Narodowym, za każdym razem, kiedy tu się zbierało 50 tysięcy ludzi, to jeszcze nigdy nie wyszli z tego stadionu zesmuceni. Tak mam nadzieję będzie także jutro, że wyjdziemy wszyscy radośni z tego stadionu.
Dziękujemy bardzo. Poprosimy o kolejne pytanie.
Dzień dobry panowie, Klaudiusz Slezak, Polsat News, kłaniam się. Ja o certyfikację chciałbym zapytać, czy macie już wstępne szacunki, ile tych szkółek, klubów, no w tej pierwszej, rozumiem, fazie przystąpi do tego procesu certyfikacji? No i jakie warunki musi taka szkółka, klub spełnić, żeby się dostać? No bo tam czytałem na waszej stronie, że 3 odznaki, brązowa, srebrna i tak dalej, jak to wygląda?
Oczywiście ja powiem krótko, bo wydaje mi się, że to pod względem technicznym wyręczę tutaj pana premiera i pana ministra. Oczywiście zdajemy sobie sprawę, wiemy, ile tych szkółek w polskiej piłce funkcjonuje. Będzie to robione etapowo. Mamy około 3,5 tysiąca szkółek, które w ogóle prowadzą, że tak powiem, propedeutykę, dydaktykę z piłki nożnej, natomiast no, nie będzie to możliwe na samym początku i to nie jest naszym celem, naszym zadaniem. Przede wszystkim, żeby ktokolwiek był certyfikowany, żeby dostał jakąkolwiek odznakę, to musi od 2 lat uczestniczyć w rozgrywkach dziecięcych, musi mieć swoją strukturę, musi sprawiać odpowiednie zasady, żeby mógł w ogóle o to się ubiegać. Nad tym czuwa nasz departament, który się tym zajmuje, także odwołuję pana do tego, żeby pan z nimi porozmawiał, bo nie chcę w tej chwili, że tak powiem, przedłużać i mówić, co musi być, jakie muszą stać się rzeczy, żeby ktoś mógł o certyfikację się ubiegać, czy brązową, czy srebrną, czy złotą.
A szacunki, to tylko dopytam, szacunki ile na tym wstępnym etapie, ile będzie szkółek?
Chcielibyśmy po pierwszym roku gdzieś mieć około 600, 700, wydaje mi się, to jest cyfra maksymalna, natomiast do tej cyfry musimy dojść. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że w Polsce mamy 16 województw, jeżeli na terenie każdego województwa byłoby około dobrych, fajnych, certyfikowanych 30 szkółek, to proszę wziąć pod uwagę, że z tych 30 pewnie 50 byłoby w wielkim województwie, a 10-15 w województwie mniejszym. Także chcemy zrobić, zapewnić to, żeby na terenie całego kraju był dostęp do takich szkółek i żeby te szkółki Pracowały wedle określonego harmonogramu, że tak powiem, który my wytyczymy.
To jeszcze Mateusz Ligenza, Polskie Radio. Mamy pytanie do pana prezesa Rady Ministrów, mianowicie o jakich kwotach mówimy, o jakiego rzędu będzie to wsparcie właśnie dla tych szkółek, o których mowa.
Mówimy tutaj o kwocie 130 milionów złotych w latach 2020-2023, przy czym projekt jest projektem do pewnego stopnia otwartym, w bardzo dobrej współpracy z Polskim Związkiem Piłki Nożnej. Tak jak mówił pan prezes Boniek, tutaj wszystkie kwestie związane z administrowaniem, zarządzaniem tym projektem i certyfikowaniem jako takim będą w rękach fachowców od tych spraw. Natomiast zależy nam przede wszystkim na tym, żeby cała ta siła treningowa, żeby wyławianie tych wszystkich dzieci, młodszej młodzieży, która bardzo dobrze rokuje, żeby było oparte o jak najbardziej profesjonalny model. I to wszystko też kosztuje i mamy na to też zarezerwowane środki.
To ja do tego tylko dopytam, bo skoro do 2022 roku, to czy jest w umowie opcja kontynuowania tej współpracy i na ile?
Ja muszę powiedzieć, że zawsze warto wspierać dobre projekty, także zaczynamy od tego, tak jak pan premier powiedział, decyzją pana premiera 130 milionów na te pierwsze kroki, na te pierwsze 3 lata, natomiast jak najbardziej jesteśmy otwarci na kontynuację tego projektu. Ja myślę, że to nie jest jedyny projekt, który będziemy realizować z Polskim Związkiem Piłki Nożnej. Przypominam, że ministerstwo mocno współpracuje w ramach sportu dzieci i młodzieży, współpracujemy w ramach programu Kibice Razem jako resort z Polskim Związkiem Piłki Nożnej, teraz program certyfikacji Akademii Piłkarskich. Także zawsze jesteśmy otwarci na dobre projekty, na kontynuację dobrych projektów i na nowe wyzwania. Wielokrotnie to powtarzałem, że to, co mnie szczególnie leży na sercu, to budowanie takiej spójnej piramidy szkoleniowej w polskim sporcie, obejmującym każdy etap rozwoju młodego człowieka i na pewno jesteśmy zainteresowani tym, żeby ta tak zwana piramida szkoleniowa funkcjonowała, żeby finansować bardzo dobre projekty. Myślę, że inwestycja w sport dzieci i młodzieży właśnie to jest taka najlepsza inwestycja i to są naprawdę dobrze zainwestowane środki.
Dziękujemy Państwu bardzo za uwagę.